Naokoło dwa tysiące dwadzieścia pięć, dzień piąty.
Naokoło trafiło do Muzeum Kolejowego w Gävle i jest tu kilka ciekawych obiektów.
Skutskär, Bergby.
Mnie szczególnie interesują te rowery. Rowery na tory.
Trzecia klasa. Wycieczka po trzeciej klasie. Koleje. Szwedzkie koleje królewskie. Trzecia klasa. Czyli tania. Lata pięćdziesiąte, sześćdziesiąte. No chodzi, bo ty źle to robisz. Musisz ręce nisko. O tak. Widzisz?
Teraz ty. To nie może być trudne.
Chodziłem na tym bar- bardzo długo.
O kurczaki. No. Już po godzinie ćwiczeń.
To trzy minuty były.
Chyba pierwsze takie większe miasto po Sztokholmie. Gävle. Nie wiem, czy tak się mówi. Zachwyciło nas muzeum kolejowe. Takie całe miasteczko. A klimat. Mostek. I kierujemy się jak zawsze na wybrzeże. Lato w pełni w Szwecji. Także nic dziwnego, że tutaj na wybrzeżu yy, są kąpiele.
Kanapka przy latarniowcu, tak zwana Lightship Sandwich.
Idę sobie taką ścieżką i widzę tutaj miejscowość Heden, czyli po szwedzku koza. Jakieś dziwne te kozy. Wydają takie odgłosy jakby kaczki. Ale szukamy dalej. <gasps> Co ja tu widzę? Czyżby to Heden? Po szwedzku?
Kolejna szwedzka wioseczka przy wybrzeżu. Powiewają szwedzkie flagi, to jest tutaj bardzo popularne.
Wybrzeże, łódeczki, klimat sielski, domki o funkcji letniskowej dla mieszczuchów.
Magda, tutaj dla ciebie to, co tygryski lubią najbardziej. Da, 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 dam.
Końcówka dnia, dojeżdżamy do naszej dzisiejszej bazy. Dziś śpimy tutaj. Garmin śpiewa, znaczy, że jesteśmy na miejscu.